W naszym projekcie przedstawimy kilka z wielu figur, które w przestrzeni trójwymiarowej nie są możliwe. Niektóre są złudzeniem optycznym i choć sprawiają wrażenie trójwymiarowych, mogą istnieć tylko na płaszczyźnie. Inne istnieją, lecz posiadają dość niecodzienne, dla niektórych dziwne własności. Ostatnią grupą są te, które wydają się nieprawdopodobne i ich skonstruowanie nie jest możliwe. Figura liniowa jednowymiarowa to na przykład odcinek. Figury płaskie jednowymiarowe to między innymi okrąg, elipsa, parabola, hiperbola. Figury płaskie dwuwymiarowe to na przykład koło, wielokąty. Figura przestrzenna jednowymiarowa to na przykład linia śrubowa, dwuwymiarowa sfera, trójwymiarowe między innymi kula, sześcian, ostrosłup.
Figura niemożliwa to błędna interpretacja obrazu przez mózg pod wpływem kontrastu, cieni, użycia kolorów, które automatycznie wprowadzają mózg w błędny tok myślenia. Właściwie jest to szczególny typ złudzeń optycznych. Figura, która jest możliwa tylko w postaci szkicu, rysunku. Po raz pierwszy figury takie opisał brytyjski matematyk Roger Penrose w artykule opublikowanym w gazecie British Journal of Psychology.
Trójkąt Penrose'a, figura niemożliwa wymyślona przez szwedzkiego grafika Oscara Reuterswärda w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Nazwa figury pochodzi od matematyka Rogera Penrose'a, który niezależnie odkrył i spopularyzował ją w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, opisując jako niemożliwość w jej najczęstszej postaci. Trójkąt Penrose'a objawia się jako przedmiot utworzony z trzech równych belek o kwadratowym przekroju, których końce są połączone, tworząc kąty proste, a cała figura ma kształt trójkątny. Belki mogą być od siebie oddzielone jako sześcienny lub prostopadłościany i jedynie ułożone w kształt trójkąta Penrose'a.
Ciekawym i wartym uwagi obiektem są również schody Penrose'a. Obiekt ten został zaprojektowany przez Lionela Penrose'a i jego syna Rogera. Rysunek przedstawia schody załamane czterokrotnie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że schody prowadzą w górę, a jednak na górę po nich nie można wejść. Ciągle wraca się do punktu wyjściowego. Jest to niemożliwe do wykonania w trzech wymiarach, ale dwuwymiarowy rysunek umożliwia przedstawienie tej paradoksalnej budowli dzięki zakłóceniu perspektywy.
Wstęga Mobiusa to dwuwymiarowa zwarta rozmaitość istniejąca w przestrzeni trójwymiarowej, którą można uzyskać, sklejając taśmę końcami na odwrót. Jej najważniejszą cechą jest to, że ma tylko jedną stronę, jest tak zwaną powierzchnią jednostronną. Posiada również tylko jedną krawędź. Sklejenie tej krawędzi, niemożliwe w przestrzeni trójwymiarowej, daje butelkę Kleina, opisaną przez niemieckiego matematyka Augusta Mobiusa i Johanna Benedikta Listinga w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku.
Diabelskie widły. Jedna z niewielu niesamowitych brył autorstwa Oskara Reuterswarda, zaburzenie perspektywy, kłócą trzy wystające w lewą stronę wypustki z ich podstawą. Inne figury niemożliwe. Kwadrat Penrose'a. Dolmen.
Dziękujemy za uwagę. Projekt przygotowali Filip Gawenda,
Mikołaj Holik.
Krzysztof Cel.
Max Cygan.
I Damian Białek.